Witam serdecznie. Przyjechałem się przejechać właśnie w miejsce, gdzie ktoś podstawił pszczoły na zimę sobie. No i można powiedzieć, że z daleka widać, widać, albo i nie widać. O, widać, widać, znowu nie, penetrujemy jego ule. Widać, że właśnie te pojedyncze pszczoły tutaj coś fruwają. Ja mam wrażenie, że tych pszczół jakby nawet przybyło. Albo nie wiem, mam takie wrażenie, prawda? Pszczoły stoją, pojedyncze sztuki latają, więc u mnie w tym zaciszu jeszcze bardziej, z pewnością, tak? Mianowicie miałem zrobić temat, przyszliśmy sobie obejrzeć pszczoły i zrealizujemy od razu, słuchajcie, pewien temat, tak? Mianowicie jakoś tak położę sobie to na trawce, żebyście może mnie tu o, o, widzieli, prawda? Więc temat taki, yy, mianowicie yy, chodzi o wylotek. Yy, różne rzeczy ja czytałem i pszczelarze też różnie mają te swoje wylotki porobione. Yy. Osobiście mam pewną teorię na temat wylotka okrągłego. Ja na Facebookianach napisałem trzy centymetry, pan Grabowski Marek, który także ma wielkie doświadczenie, napisał dwa centymetry. Z tym też się zgadzam i że trzy wylotki na ul, nie? No. Ja na przykład jeszcze słyszałem teorię, że wylotek osiem centymetrów powyżej dennicy z tego względu, że motylica im się nie pcha. No dobra, ale to pomijając już tą wysokość tego wylotka i tak dalej. Chodzi o to, że dziurka jest okrągła. W głównej mierze uważam. Mm, także właśnie uważam, że jeśli to ma tak jakoś dwa trzy centymetry, to też właśnie ma zaletę taką, że te, ten wylotek jest e, obsiadywany, jeśli chodzi o pszczoły strażniczki, w małej, w mniejszej ilości. Tak? Czyli tak jakby pszczoły strażniczki, które są strażniczkami, na ten wylotek potrzebne ich jest mniej niż my mamy ten wylotek jakiś kwadratowy, czy jakiś tam i jakiś tam, tak jak u mnie są na pasiece, nie? To tych strażniczek zaangażowanych musi być więcej, jeśli coś się dzieje i tak dalej, to, to, to ich tam musi być więcej i mają trudniej oczywiście i tak dalej, i tak dalej, żeby się bronić, tak? A widzę, że jak pszczoły są mądre, to po prostu chcą się zakitować, prawda? I teraz, jeśli chodzi o ten okrągły jeszcze, uważam, że to jest bardzo ważna rzecz z tego względu, że po pierwsze przez ściany robi się tuli, tunel. Tunel się robi, to jest raz.
Kolejna rzecz jest taka, uważam, że jeśli coś chce wejść przez ten wylotek, to pszczoły siedząc sobie w koło głowami, tak, do wewnętrznej strony na przykład, tak, te pilnujące, to one, jeśli chodzi o tą dziurę, o wielkość dziury, to jeśli coś chce przejść nawet przez idealnie sam środek tej dziury, to one, trzymając się tylnymi nogami ściany, są w stanie to coś chwycić. Nie? Czyli tak jakby nic nie przemknie ich uwadze. Rozumiecie to? To tak, takie coś. Nie? Że to jest taki motyw? Właśnie. Mm. Dodatkowo także uważam, że mm, pszczoły, które wylatują z takiej dziury, pod, wylatują, to one tak jakby wylatują znikąd. Wiecie, o co chodzi? Tak. I ona wyszła z tej dziury, nie? W momencie, kiedy mamy te nasze wylotki i tak dalej, ta pszczoła się jeszcze coś kręci i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I te, na przykład jak szerszeń, nie? I jest ta półeczka, taka ktoś ma jeszcze zrobioną półeczkę, no to pszczoła wyjdzie, tu się muśnie, coś ten i dopiero pfrunie na przykład. Nie ma to, że na przykład od razu strzał. Więc y, to też ma jakieś, uważam, znaczenie, jeśli chodzi o to, że na przykład szerszenie nam mniej wyłapią ich, tych pszczół z, z tego, z tego wylotka, tak? Mm, uważam, że też ta średnica, no to te pszczoły też, nie? Jako, jak, jakby szybciej się schowa do środka, nie? Bo u nas często z pyłkiem, nie? Yy, tak jest, nie? Że ten wylotek jest na dole i ona gdzieś albo opadnie na dół, ta pszczoła na chwilę i potem łazi, dopiero wejdzie, albo i tak dalej, albo chodzi po ścianie i wejdzie. No to po, jak mamy tą dziurkę, no to też, nie? Łażą po tej ścianie, więc szerszeń zmachaną pszczołę jest w stanie nie ściągnąć z tej dziurki i tak czy siak. Ale... Yy, chodzi o to, że jeśli chodzi o wejście, mi się wydaje, że coś chce włazić do ula przez te dziurki, to wtedy pszczoły mają dużo łatwiej, dużo mniej pszczół musi być zaangażowanych do tego i te pszczoły tak jakby widzą, nie? Widzą. <laughs> Dodatkowo, jeśli uważam, że taki wylotek dwa trzy centymetry okrągły, to pszczoły bardzo łatwo są w stanie go zaczopkować y, propolisem w razie czego. No i co? Tak. I to wydaje mi się, że to jest to, to tyle. No to jeśli chodzi o taką wizję, co jest lepsze, co jest gorsze, tak, dla pszczół, no to uważam, okrągły wylotek taki jest lepszy. I jeśli się tworzy jeszcze taki trochę tunelik, to też jest jeszcze lepiej dla pszczół, ponieważ ta powierzchnia obrony, którą pszczoły muszą stworzyć, jest dużo mniejsza. Tak? No i tak, ta chwyta, to te pszczoły są bardziej w stanie to wyłapać, tak? Bo ten krążek po prostu to jak pszczoły go obsiądą nawet głowami do środka, no to im jest dużo łatwiej niż ten mój byczy wylotek, nie? Ogarnąć.
Nie, ale wtedy okrągłe wylotki robimy, że na każdej wysokości, że na dole, tak jakby na dole osiem centymetrów powiedzmy, po środku ula i na samej górze, nie? Takie trzy wylotki w ścianie, to tak jak na przykład uważam, że jak ja robię teraz warszawskie zwykłe te moje z pieńków, no to takie wylotki były dobre, no ale ja i tak robię po prostu normalne wylotki, takie po mojemu, no bo to łatwiej schłodzić gniazdo i tak dalej, w razie czego i, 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 no i, te, i kwas, nie, no, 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 no to nie, nie muszę wtedy dennicą bujać, nie, Od, odlepiać nic, no tak, tak, nie, no to te, te wylotki po prostu nasze mają zaletę tą jakby w pracy naszej i tak dalej, nie? Ale te okrągłe wylotki to też jest dobrze, jeśli ktoś jest uparty na wylotki okrągłe. Ja też mam na pasiece ul, który ma wylotki okrągłe i one wcale nie są ogromne, te dziury. Ja tam pisałem coś na Facebooku na trzy centymetry, to może być trochę za dużo, no ale te dwa, dwa i pół centymetra to, to, to też, nie? Baja. No i to nic pszczołom nie umknie przez taki wylotek i właśnie nie musi być zaangażowana duża ilość strażniczek. Mi się wydaje, że to jest chyba najważniejsze. Dodatkowo też być może przez taki okrągły wlot taki, to też na przykład wiatr nie wpada mocno pszczołom, nie? I tak dalej, i tak dalej. Tak, tak, tak mi się wydaje, nie? Że to tak też dobrze. Co bym tu jeszcze mógł wydukać na temat tego, dlaczego taka dziura jest dobra dla pszczół, jeśli chodzi po prostu, no, nie? O wykorzystanie ich możliwości także, nie? Bo tak jak zrobimy, tak te pszczoły będą robić, nie? Więc no, jeśli ktoś pragnie po prostu wylotków dziurek, no to będzie miał wylotki dziurki. I tak. Ja mam i nie mam w ulach, nie? Mam ule, gdzie mam, mam ule, gdzie nie mam. I, i jeśli po prostu moja, na przykład jak teraz buduję korpus i, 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 i nie mam takiej możliwości, żeby wykroić dobrze dennicę, no to dennicę po prostu robię okrągłą na całość, a jak będę robił kwas, to będę uchylał dennicę i coś tam podkładał, jakiegoś klinka czy kija, nie? No więc ta dennica będzie odejmowana, ale, ale po prostu ona będzie w koło na płasko typowo, a u góry będę robił na przykład wylotki, mam takie ule, nie? Że mam takie coś i ja specjalnie nie widzę, żeby tym pszczołom się działo, że coś jest nie tak, nie? Czy jakaś specjalna wilgociuwa może? Też nie. Yy, czy jakiś specjalny syf? Też nie. No. Nie? I to było to wszystko, jeśli chodzi o temat dziurek do pszczół. <laughs> I życzę wszystkim miłego dnia. Możemy sobie jeszcze raz zerknąć na pszczoły sąsiada jakiegoś. Tak. Widać, nie? Że coś tam, jakieś ostatnie podrygi. Historie książkowe też są takie, że pszczoła, która wylatuje na przykład teraz, nie? To często możemy widzieć, że ona jest stara i po prostu wylatuje z ula, bo, bo nie chce, yy, yy, no, nie? Nie chce syfu robić innym pszczołom, nie? Więc ona sama teraz wyleci, gdzieś tam padnie daleko. No ale tak, dzisiaj jest chłodno, ale w bluzie można chodzić. Uważam, że u mnie na dolnych prawdopodobnie może jeszcze jest lepiej, nie? Nic, słuchajcie, idziemy do domu coś zjeść.
Niestety nie mam prądu dzisiaj w garażu, bo stała się awaria. Trochę stoję, no ale byłem piłą pokroić do końca drewno i wytypować, nie? Co się jeszcze na coś dodaje do pszczół, a co się po prostu będzie nadawać dla dom dla kaczek, tak? <laughs> I to było to wszystko. Życzę miłego dnia i miłej pracy właśnie z pszczołami i, i ze wszystkimi zagadnieniami z tym związanymi.